Dzień dobry, dzisiaj zaczynam od stanu Georgia. W nowym pozwie sądowym oskarża się prokurator okręgową hrabstwa Fulton, w stanie Georgia oczywiście, panią Fani Willis, którą tutaj widzimy teraz po lewej stronie, o utrzymywanie niewłaściwych relacji z prokuratorem Trumpa i czerpanie korzyści finansowych z ich rzekomego związku. Dokumenty sądowe nie zawierały żadnych dalszych szczegółów, a prokurator okręgowa nie zaprzeczyła publicznie tym zarzutom. Pozew ten twierdzi, że Nathan Wade, prokurator specjalny, płacił za wakacje z panią Willis, korzystając ze środków hrabstwa Fulton, które otrzymała jego prywatna kancelaria prawnicza. Pan Nathan Wade odegrał znaczącą rolę w sprawie przeciwko Donaldowi Trumpowi oraz kilkunastu współoskarżonym. Z danych uzyskanych przez lokalne media wynika również, że od stycznia 2022 roku pan Nathan Wade otrzymał kwotę ponad 650 milionów dolarów z tytułu opłat prawnych. To nie Donald Trump złożył wniosek, tylko zrobił to były prawnik Trumpa, pan Michael Roman, próbując pozbawić panią Fani Willis, demokratkę zresztą, możliwości nadzorowania tej sprawy. Pan Michael Roman oskarżył panią Fani Willis o potencjalne popełnienie czynu mającego na celu oszukanie opinii publicznej w zakresie uczciwych usług w związku z nieujawnieniem rzekomego związku z panem Nathanem Wade'em, z którego osobiście korzystała. W związku z tym prokurator okręgowy i prokurator specjalny naruszyli przepisy regulujące wykorzystanie środków publicznych, doświadczyli nieodwracalnego konfliktu interesów oraz złamali przysięgę składaną zgodnie z zasadami etyki zawodowej stanu Georgia i powinni zostać wykluczeni z prowadzenia postępowania w tej sprawie, napisano w zgłoszeniu. W licznych komentarzach kierowanych do mediów rzecznik pani Willis zapewniła, że odpowie poprzez odpowiednie pisma sądowe.
W dokumentach sądowych pana Michaela Romana zacytowano rozmowy z osobami posiadającymi wiedzę na temat pani Willis i specjalnego prokuratora, ale podano niewiele szczegółów poza tym, że byli oni romantycznie zaangażowani, zanim pan Wade został przez nią wciągnięty w sprawę przeciwko Donaldowi Trumpowi oraz innym, w tym przeciwko również panu Michaelowi Romanowi. Zarzuca także prokuratorowi okręgowemu, że powołał go w charakterze specjalnego obrońcy bez uzyskania odpowiedniego zezwolenia rządu. Źródła bliskie zarówno prokuratorowi specjalnemu, jak i prokuratorowi okręgowemu potwierdziły, że w czasie trwania postępowania rozwodowego prowadzonego przez prokuratora specjalnego utrzymywali oni stały związek, dodano w pozwie, zauważając, że pan Wade rzekomo nie posiadał odpowiedniego doświadczenia, chociaż hrabstwo zapłaciło mu setki tysięcy dolarów. Fani Willis odniosła znaczne i bezpośrednie korzyści i nadal odnosi korzyści z tego postępowania sądowego, ponieważ pan Nathan Wade otrzymuje setki tysięcy dolarów za prowadzenie tej sprawy w jej imieniu, dodano we wniosku. Z kolei Nathan Wade zabiera panią Fani Willis na wakacje i płaci za wakacje po świecie pieniędzmi podatników hrabstwa Fulton i autoryzowanych wyłącznie przez panią Fani Willis. W pozwie zarzuca się, że czeki wysyłane do pana Wade'a z hrabstwa Fulton oraz wakacje, które kupił z panią Willis, mogą stanowić oszustwo, co jest przestępstwem federalnym. W odpowiedzi Donald Trump napisał na Truth Social, że z nowego wniosku wynika, że wszystkie zarzuty postawione jemu i innym należy natychmiast wycofać i domagać się przeprosin od prokuratora okręgowego. Wielu ekspertów prawnych zasygnalizowało, że chociaż na stwierdzenia na razie brakuje dowodów, to jeżeli zostaną udowodnione, że są prawdziwe, może to potencjalnie położyć kres sprawie prowadzonej przez panią Fani Willis przeciwko prezydentowi Trumpowi i innym oskarżonym. Sprawa jest potencjalnie katastrofalna dla sprawy hrabstwa Fulton i będzie gigantycznym zwycięstwem propagandowym Trumpa, napisał Ken White, były prokurator na platformie mediów społecznościowych. Liz Cheney z Wyoming oświadczyła, że jej zdaniem Donald Trump powinien zostać wykluczony z udziału w prawyborach prezydenckich w całym kraju.
Dodała, że nie ma potrzeby czekać na wyrok skazujący lub orzeczenie sądowe w sprawie zarzutów, że Donald Trump wzniecił powstanie mające uniemożliwić Joe Bidenowi objęcie urzędu. Tak jak to powiedziałam, istnieją postanowienia w Konstytucji, wymagania dotyczące urzędu, takie jak na przykład musisz mieć 35 lat, musisz być urodzonym obywatelem USA i nie mogłeś być zaangażowany ani zapewniać pomocy w powstaniu, powiedziała Liz Cheney, która jest również prawnikiem. Nie ma wymogu, aby był skazany ani w Senacie, ani przed sądem. Wierzę w prosty język konstytucji i nie uważam, że jest to wymóg, powiedziała Liz Cheney. Liz Cheney złożyła oświadczenie po przemówieniu zatytułowanym Przysięga obrony demokracji, które wygłosiła 5 stycznia w koledżu w Hanover w stanie New Hampshire. Odpowiadała na pytanie dotyczące jej przemyśleń na temat wysiłków na szczeblu stanowym mających na celu usunięcie Donalda Trumpa z prawyborów do głosowania. Liz Cheney była wiceprzewodniczącą Komisji Izby Reprezentantów utworzonej w celu zbadania wydarzeń January 6. To także córka byłego wiceprezydenta Dicka Cheney. W swoim przemówieniu Liz Cheney określiła wiele polityk Joe Bidena jako złych, ale stwierdziła, że to, co zrobił Donald Trump, było atakiem na podstawy naszej konstytucyjnej republiki. A ja dla przypomnienia pokażę krótki filmik pokazujący, jak naprawdę wygląda nawoływanie do przemocy. Do następnego razu. Tylko nie wiem, dlaczego w całym kraju nie ma powstań.
I just don't even know why there aren't uprisings all over the country.
Może będą.
Maybe there will be.
Niepokój na ulicach musi trwać tak długo, jak długo będzie niepokój w naszym życiu.
You got to be ready to throw a punch.
Musimy być gotowi na uderzenie.
You have to be ready to throw a punch.
Jeśli chodzi o Donalda Trumpa, myślę, że powinno mu się przywalić.
That I thought he should have punched him in the face.
Uważam, że powinien był mu przywalić. Mam ochotę mu przywalić. Miałbym ochotę zabrać go za salę gimnastyczną, gdybym był w liceum. Gdybyśmy byli w liceum, zabrałbym go za salę gimnastyczną i mu przywalił. Pozbędę się dzisiaj Trumpa. Pozbądźcie się go. Kiedy ostatni raz aktor zamordował prezydenta?
When was the last time an actor assassinated a president?
Będą musieli wpakować kulkę w Donalda Trumpa. Pokażcie mi, gdzie jest napisane, że protesty mają być grzeczne i pokojowe. I odpierajcie ich. I mówcie im, że nie są już nigdzie mile widziani.
I have thought an awful lot about blowing up the White House.
Dużo myślałam o wysadzeniu Białego Domu. Proszę, zacznijcie nękać niektórych członków Kongresu. Ludzie zrobią to, co powinni zrobić.
People will do what they do.
Chcę ci powiedzieć, sędzio Gorsuch, chcę ci powiedzieć, sędzio Kavanaugh, uwolniliście wicher i zapłacicie za to.
Pójdziemy tam i postawimy go w stan oskarżenia. To tylko ostrzeżenie dla was, zwolennicy Trumpa.
This is just a warning to you Trumpers. Be careful.
Bądźcie ostrożni, spacerujcie ostrożnie.
Walk lightly. And for those of you who are soldiers, make them pay.
A wy, którzy jesteście żołnierzami, sprawdźcie, żeby za to zapłacili. Gdyby musiała pani utknąć w windzie z prezydentem Trumpem, Mike'em Pence'em lub Jeffem Sessions, kto by to był?
If you had to be stuck in an elevator with either President Trump, Mike Pence, or Jeff Sessions, who would it be? Does one of us have to come out alive?
Czy któreś z nas musi wyjść z windy żywe?